Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zmienić biurową stylizację w wieczorową. Ruszamy! Nazywam się Basia Józefiak, jestem stylistką i pod marką Twoja Pesa pomagam moim klientkom zadbać o ich garderoby. Dziś ponownie goszczę w butiku Luillu w Poznaniu, gdzie znaleźć możecie stylizacje na wiele codziennych i również wyjątkowych sytuacji. Stylizacje, które zaprezentuję, będą oparte na ubraniach z Luillu, a do nich dodam buty Apia i biżuterię Swarovski. Oba butiki z dodatkami znajdziecie w poznańskim Starym Browarze. Zdarzają się takie sytuacje, w których musisz dłużej siedzieć w biurze, a potem razem ze współpracownikami lub po prostu z kimś innym jesteś umówiona na wieczór. Nie masz czasu wrócić do domu, nie masz też ochoty zabierać całego worka rzeczy na przebranie, a co oczywiste, w obu sytuacjach chcesz wyglądać odpowiednio do kontekstu i jednocześnie stylowo. Zobacz, jak ze stylizacji do biura możesz kilkoma ruchami zrobić stylizację na wieczór. Biała koszula i beżowe spodnie to bardzo uniwersalna podstawa stylizacji do pracy. Do tego proponuję dodać marynarkę w kratę, która zestawiona z białą koszulą wydaje się być wysmakowana. Ale żeby nie było zbyt sztywno, całość przełamałam sneakersami w pudrowym różu. Na pewno nie muszę Ci mówić, że ten rodzaj butów jest teraz bardzo w trendach i nie łączymy go już jedynie ze stylem sportowym. Biżuterię potraktowałam bardzo oszczędnie, dodając jedynie zegarek pasujący klimatem do butów. Stylizacja staje się odpowiednia na wieczór. Białą koszulę wymieniamy na top z koronkowym wykończeniem, a marynarkę stylizujemy tak, by miała znacznie luźniejszy charakter. Podwijamy rękawy, stawiamy lekko kołnierzyk i klapy pozostawiamy rozpięte. Sneakersy zmieniamy na szpilki z błyszczącym wykończeniem, które będzie idealnie pasowało do biżuterii. Zmieniając biżuterię na wieczorową, delikatną i błyszczącą, bardzo mocno wpływamy na charakter stylizacji, a to przecież nieduży element, który zmieści się do torebki, gdy rano będziemy wychodzić z domu. Drugą propozycję z biura na wieczór oparłam na zielonej oversize'owej sukience w butelkowej zieleni. W ciągu dnia zakładamy na nią miękki sweter, dodajemy stylową apaszkę i zabawną biżuterię o luźnym charakterze. Buty na słupku są bardziej komfortowe niż szpilki, więc cały dzień w takich botkach będzie Ci wygodnie. A jeśli jest chłodniejszy dzień, możesz dodać do stylizacji kryjące rajstopy w czerni lub zieleni.
Chcąc zmienić stylizację na klimat wieczorowy, zdejmujemy sweter i z sukienki robimy główny element stylizacji. Lekką biżuterię zmieniamy na coś wyjątkowego, o awangardowym charakterze. Jestem fanką tych asymetrycznych kolczyków. A buty z botków zmieniamy na sandałki w dwóch odcieniach różu. W wersji wieczorowej, chcąc podkreślić odrobinę swoje kształty, wykorzystaj apaszkę jako pasek. Możesz pozostawić ją samą lub wzmocnić złotym łańcuszkiem. Jeśli kiedykolwiek miałaś wątpliwości, czy róż pasuje do zieleni, zaufaj mi, to bardzo dobre, choć nieoczywiste połączenie. Jestem bardzo ciekawa, czy wykorzystasz moje propozycje, a może zainspirują Cię one do stworzenia własnych stylizacji. Koniecznie napisz mi w komentarzu, która stylizacja jest Twoim faworytem. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i dać łapkę w górę. Widzimy się już za tydzień. Cześć!